Które będzie pewnie dzisiaj potrzebne na programie. A jeżeli chcecie być z nami w Ostrowcu Wielkopolskim, to zapraszam was na stronę Eventim, tam znajdziecie bilety, a jeżeli nie możecie być, to wchodzicie na Prime M M A T V i tam kupujecie pay-per-view. I jeszcze na szybko akcja specjalna od naszych sponsorów. Z kodem PRIME macie piętnaście procent zniżki w sklepie Środowisko Miejskie. Jeżeli chcecie najlepsze odżywki i suplementy, to Prime ma kod i macie na to dwadzieścia procent zniżki, a także Pyszna Fabryka, trzydzieści procent zniżki na wszystkie diety z kodem PRIME trzydzieści pięć. Tak, takie odżywki od M G N-a.
Czemu pusta?
Czemu puste? No bo nie wiem.
Jajeczko by wypił.
<laughs> Słuchajcie, i rozkręcamy się tak jak ostatnio na programie. Najpierw szybkie pytanka, tak nie. Najpierw pytania, Krzysiek, do ciebie. Także wiesz, króciutko, a potem się rozwiniemy. Specjalnie nie walczyłem dalej w trzeciej rundzie, bo czułem, że przegrałem to starcie z Zadorą.
Nie.
Dominik w boksie nie ma ze mną szans.
Tak.
Arek Tańcula to osoba, której najbardziej nie lubię z freak fightów.
Nie.
A kogo? A dobra, to do tego zaraz przejdziemy.
Miało być krótko.
Sorry, sorry. Zadora beze mnie nie istnieje we freak fightach.
Tak.
Jacek Murański to dobry człowiek i spływa na niego za dużo nieuzasadnionego hejtu.
Tak.
Moje konflikty z freak fighterami są często naciągane i realnie nie ma między nami złej krwi.
Nie.
Dominik ma słabą głowę, co pokazał chociażby swoją reakcją, kiedy nazwałem go frajerem. Wiedziałem, że go wyprowadzi z równowagi.
Tak.
Okej. I Dominik, pytania do ciebie. <laughs> A czemu na mnie patrzysz? Tylko pytania. Ryta wiedział, że przegra ze mną, więc specjalnie nie kontynuował walki.
Tak.
Nie ma dla mnie znaczenia, w jakiej formule walczymy. Jestem od Krzyśka lepszy w każdej płaszczyźnie.
Tak.
Porażka z Pasternakiem najbardziej siedzi mi w głowie.
Nie.
Jestem najlepszym stójkowiczem we freak fightach.
Ciężko powiedzieć.
No tak czy nie?
Dobra, tak.
Okej. Walka z Lenem Kwiecińskim nie była mi potrzebna, żałuję, że ją wziąłem.
Nie.
Ryta, trenując Murańskiego, pokazuje, że nie liczą się dla niego żadne zasady, tylko kasa i sława.
Tak.
Ryta beze mnie nie istnieje we freak fightach. <laughs> No widzicie, czyli mamy
Tak.
Tak.
symbiozę.
Wyprosił.
Dobra, chłopaki, słuchajcie, no to przechodzimy. Mam nadzieję, że dzisiaj potrwa ten program trochę dłużej niż ostatnio, nie wiem, dziewięć minut maksymalnie.
To wszystko od Krzysia zależy.
No dobra, ale Krzysiek, ty spodziewałeś się w ogóle, właśnie tak jak mówię, specjalnie powiedziałeś to słowo, żeby, żeby Dominika podburzyć, czy...
No tak, no oczywiście, że tak.
I jesteś gotowy, żeby dzisiaj to samo powtórzyć Dominikowi, czy...
Mogę, no możemy się znowu szarpać, no Jezus, to jest tylko słowa, jak on nie reaguje na takie słowa, bo to są <laughs> słowa podwórkowe, których nie wolno wypowiadać, to już jest jego sprawa.
No ale uważasz, że ta reakcja była trochę przesadzona, czy, czy nie?
Tu uważam, że była przesadzona, ale dobrze, że się wydarzyła w sumie.
No dobra, a ty, Dominik, co o tym sądzisz? Bo też dużo osób mówiło, że trochę za bardzo się zagotowałeś.
Wiesz co, no są takie słowa, które ktoś może akceptować, które nie. Jeden, jednego będzie obrażało, zamknij się, innego spierdalaj, a trzeciego frajer na przykład, tak? No, akurat mnie słowo frajer no, zagotowało i, no i taka była reakcja, a nie inna.
Okej, no dobra, ale też myślę, że chyba bardziej nawet niż to, co zadziało się tutaj na, na tej zadymie ostatniej, no to wkurzała cię ta reakcja Krzyśka po walce i ty chyba nadal nie zgadzasz się z tym, co się stało. Też widać było, że byłeś bardzo wkurzony na to, że Krzysiek nie wyszedł dalej do tej trzeciej rundy i No nie wiem, boisz się, że teraz sytuacja się powtórzy, że będzie gdzieś tam jakiś, nie wiem, nieintencjonalny faul i też sytuacja może właśnie, mówię, powtórzyć się?
Raczej nie, no tutaj chyba w boksie ciężko, żeby był jakiś tam gdzieś faul, no przez przypadek gdzieś tam można, wiadomo, gdzieś w klincz wejść głową, czy tam, nie wiem, przez przypadek, yy, nie, nie wiem, jakimś tam łokciem zahaczyć czy coś, ale to tylko mówię yy, w przypadkach klinczowania. Yy, raczej fauli się no, nie przewiduje, chyba że palec jeszcze gdzieś tam w oko przez przypadek, bo Krzysiu na pewno będzie próbował po swojemu coś tam rozgrywać.
Palce to ty gdzie indziej <laughs> musisz chcieć wkładać, ale nie, nie, nie.
No u ciebie Murański na pewno wkłada.
A, tak. No i stały tekst głupka, no.
E, no i co, no ale nie, no raczej chyba nie będzie już powtórki z rozrywki, tym razem dostanie dzwona i nie będziemy zostawiać decyzji w rękach sędziów. Mówię, no ja uważam, że obsrał zbroję i wiedział, że w trzeciej rundzie dostanie dzwona i dlatego nie wyszedł do tej trzeciej rundy. No i innego, wytu- innego wytłumaczenia nie ma. Jeżeli ktoś dostaje łokcia, po którym trzyma się za głowę pięć czy dziesięć minut, potem wstaje po przerwanej wale- walce jakby nigdy nic i zaczyna wyzywać innych zawodników do walki. Trener w narożniku krzyczy mu leż, leż, leż. No wykorzystał tutaj przeoczenie federacji, że nie napisali regulaminu, jakie są łokcie dozwolone, jakie nie. Ja jako zawodnik Muay Thai, bo wywodzę się z Muay Thai, jak jeżeli ktoś mi mówi, że mogę używać łokci, no to używam je dwunasta, szósta, w, można je bić w plecy, w kręgosłup, w szyję i każdy sędzia w Muay Thai to powie. No niestety każdy, dokładnie.
Każdy. Każdy. W szyję można napierdalać łokciem z góry.
Oczywiście, że można.
Kurwa. Pytamy jakiegoś sędziego Muay Thai, ale nie twojego znajomego.
To widzisz, ale to jest kurwa człowieku sędzia główny Polskiego Związku Muay Thai, który jest szefem wszystkich sędziów.
Dobrze, stary, ale ty, ty mówisz o... Ja w ogóle nie chcę mi się tego bawić, bo pierdolę to, bo to zadyma będzie nudna, ale no wkładasz głowę typa tu, ciągniesz ją i walisz z góry łokieć na szyję. No kurwa można.
Powiedziałeś, powiedziałeś, ty byłeś w trakcie wyciągania kurwa głowy, człowieku.
Co ja byłem?
Wyciągałeś już głowę. Pod pachę, tak.
Ja wyciągałem głowę. O kurwa.
No dobra.
I miałeś praktycznie głowę już...
Zróbcie powtórkę sobie, zobaczcie ludzie, nie? Czy ja wyciągałem głowę?
Tak zaraz jeszcze powiesz, że jak z partyzanta dostałeś, tak jak wtedy na zadymie, nie?
Nie powiedziałem, że z partyzanta. Z party...
No jak nie?
No kurwa, zachowałeś się jak frajer, no.
Dobrze pisałeś, pisałeś kurwa, że zajebałem ci z partyzanta, gdzie czekałem kurwa na ciebie, aż staniesz z kolan. Bo mogłem ci zajebać szpica, mogłem ci zajebać od razu szpica, byś kurwa leżał tu rozjebany jak pies.
Czekałeś. Łaskawy Dominik, kurwa. Ty mogłeś zajebać mi szpica, mogłeś mnie skończyć w walce, wszystko mogłeś, a skończyło się jak widać, nie?
Dobra, ale tu uważasz, że ogólnie, że Dominik jest dla ciebie teraz zagrożeniem w samym boksie, no bo te wasze dwie pierwsze rundy były remisowe.
Mhm.
Jedna dla ciebie, jedna dla Dominika. Więc jak ty teraz nastawiasz się na ten pojedynek w twojej formule?
Nie, no jest zagrożeniem, no jest. No ja, to ja nigdy nie powiedziałem, że to jest leszcz, czy jakieś umiejętności, czy coś. Jest dobrym zawodnikiem. Nie? Tak naprawdę na papierze jestem gorszy niż on, dużo gorszy. Więc ja to wiem. Ja nigdy nie powiedziałem, że on jest słaby. Ja nigdy się nie odniosłem do żadnych jego umiejętności.
No dobra, ale poza...
Chyba że dla żartów, no okej, ale tak na serio nigdy tego nie zrobiłem.
No dla żartów między wami było dużo wyzwisk i, i tak dalej, ale tak mówię jeszcze, wracając do walki, ale zaskoczył cię czymś tak naprawdę, oprócz tego łokcia, bo zaraz powiesz prześmiewczo, tak jeżeli chodzi o jego umiejętności i dyspozycję.
No. Nie. Tak, zaskoczył mnie tym, że dobrze chodził na nogach.
Okej.
No tak, zaskoczył mnie tym, że miał dobrą pracę na nogach i, i naprawdę ciężko było mi go złapać. Nie?
Dominik, a ciebie za- czym zaskoczył Krzysiek?
Niczym.
Widzisz, ty nie masz dobrego słowa.
Zaskoczył mnie tym, że myślałem, że będzie mocniej biło, ale nie bije tak mocno.
No nie mogłem go dopaść, to jest prawda.
No dobra.
Nie, nie mogłem takiego czystego ciosu mu wsadzić, dobrze chodził na nogach i to był problem w tamtej walce, że nie mogłem.
Teraz będę jeszcze szybszy.
Chłopie, po Sylwestrze.